Kojarzycie jednego z najsławniejszych cieśli w Polsce? No to się zapytajcie, gdzie zdawał egzamin, kto go egzaminował.
No to Biedronka coś płaci za to?
Nie stać ich na mnie. No to historycznie, kiedy zacząłem się z budownictwem? No w pierwszej klasie, jak ojciec zaczął budować dom, pierwszy kontakt z budownictwem to była kupa piasku. Natomiast już troszkę później, w wieku 16 lat, na budynku mojego ojca, w którym też mieszkałem, typowej kostce Gierka, ojciec stwierdził, że zmieni dach na dwuspadowy. Konstrukcję wykonywała rodzina, ojciec z braćmi i mój świętej pamięci dziadek Cieśla. I tam był pierwszy mój kontakt z dachami już taki pełny. Pierwsze dachy były zawsze podstawowe z dachówki betonowej, potem się pojawiała ceramika, pojawiała się również blacha. Będzie pokazany też dach wykonywany 4 lata temu, przepraszam, 3 lata temu przeze mnie. Pierwszy dach w Polsce, który łączył skośny dach. Z jednej strony dachówkę ceramiczną, a z drugiej pokrycie z trawy. Z racji wieku nie wykonuję już fizycznie pracy na dachu. Nie chce mi się, <laughs> przepraszam. I z racji tego, że jestem biegłym sądowym, wykonuję też również opinie techniczne dotyczące dachów komercyjnych. Jestem orzecznikiem technicznym w PSD, w WIESZE i Federacji Dekarzy, także ten zakres błędów jest do mnie dość duży, który trafia. I widać na tych wszystkich opiniach lub wizytach sądowych, że mamy, no dobrze, tragiczny miejscami zanik wiedzy i wykonawstwa. Dlatego myślę, że targi, które są takim łącznikiem między rzemiosłem, czyli pokazywaniem, co potrafi jeden dekarz drugiemu, jest również łącznikiem między producentem a rzemieślnikiem. Proszę pamiętać, że jest takie powiedzenie, nie wiem kto je powiedział, że produkt jest tak dobry jak jego montażysta. Więc możemy mieć świetny produkt, natomiast jeśli ktoś zepsuje jego montaż, to będzie to obopólna szkoda dla dekarza, montażysty i dla produktu, bo pierwsze stwierdzenie będzie, że nie strzelam, dach cieknie, tylko dachówka czy blacha cieknie. I na to trzeba zwrócić uwagę, że to jest zestawienie wykonawstwa i materiału. To musi się łączyć. Co zachodzi bardzo ładnie na targach w Kielcach. Od 5 lat już uczestniczę, byłem na wszystkich edycjach i jako sędzia, i jako prelegent i widzę, że te targi się rozwijają, co można też zaobserwować przez to, że coraz więcej jest wystawców, ale coraz więcej dekarzy chętnie tam przyjeżdża, żeby wymieniać się swoją wiedzą, pokazywać swoje umiejętności, jak również podpatrywać myki co niektórych swoich kolegów. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie. Mam nadzieję, że będzie trwało długo, długo, długo. Poza pracą trzeba mieć pasję, aczkolwiek moja praca też częściowo jest moją pasją. Natomiast drugą pasją są podróże, a co za tym idzie i pamiątki z podróży, czyli zdjęcia.
Gdziekolwiek jestem na urlopie, żona mi to zarzuca, patrzę się <laughs> mimo to jednak na dachy, a są to dachy różne. I kraje europejskie, kraje afrykańskie, Azja, więc rozrzut w dachach jest bardzo duży. I w tym momencie wyjazd urlopowy poza dachami wiąże się też z relaksem, ale gdziekolwiek leżąc nawet nad basenem, człowiek się <laughs> patrzy mimo to na te dachy. I tak to jak gdyby wygląda, że dach jest ze mną przez całe życie i myślę, że jest mi z tym dobrze. Ja już zaplanowałem pierwszą podróż swoją na przyszły rok. To są targi Dach Forum Kielce i myślę, że ty też powinieneś ją zaplanować i wpisać sobie w kalendarz, bo warto.